W Zaułku Kultury przy radkowskim rynku miała miejsce wystawa historycznych fotografii Gminy Radków w formie widokówek.
W mojej ocenie fotografia niezmiernie inspiruje. Ona pobudza myślenie, bo tak jak tu mówiłem przed chwilą, biorąc jakąkolwiek fotografię do ręki, oglądając, zaczynamy sięgać gdzieś daleko bardzo często. Nasze myślenie jest intensywne, bo widzimy na niej zmiany, widzimy, wyobrażamy wyobraźnią, widzimy znów coś nowego. I to jest coś fantastycznego, dlatego postanowiliśmy wydać taką serię fotografii, w której zawieramy różne ciekawe obrazy z terenu gminy Radków. Tak jak podobnym jest też grafika, bo nie dość, że widzimy w tym niezmierny talent, czyjeś dzieło, to jeszcze on też nas inspiruje do odtwarzania sobie w myślach i też może rozumienia albo starania się o to, co chcielibyśmy na tym jeszcze więcej zobaczyć.
Dobrze, że te fotografie, te zdjęcia, widokówki się zachowały do naszych czasów. Czasami są to jedyne świadectwa takie bardzo szczegółowe związane z danym miejscem. Nie? Gdzieś nikt tego nie opisał, ale została fotografia i można z niej czerpać wiedzę o przyszłości.
To są przedstawienia według mnie najpiękniejszych miejsc w danych miejscowościach. Radków jest jakby takim ukoronowaniem serii starych widoków zarówno Kudowy, Międzylesia, Bystrzycy, Kłodzka. Tutaj przedstawiliśmy najwięcej gotowych reprodukcji, to jest około 40 reprodukcji. Dlaczego pomysł na pocztówki, na widoki stare? Trzeba wrócić do przeszłości. Ja mówię, nie możemy mówić o przyszłości jakiegoś miejsca, narodu, ludzi, nie znając jego przeszłości. Stare widoki inspirują, pokazują to, co już jest zanikłe, ale przypomina nam tą przeszłość.
Myślę, że oprócz wartości historycznej te fotografie mają też taką wartość kulturową, bo one, co by nie mówić, to jednak przekazują nam kulturę, którą my przejęliśmy. Może nie była to nasza kultura, ale z szacunku dla tych mieszkańców powinniśmy ją jakby poznać i docenić jej wartość. Wiadomo, że historia polsko-niemieckich stosunków była różna, ale jednak trudno też obarczać odpowiedzialnością za to ludzi, którzy tu mieszkali i którzy tutaj tworzyli właśnie historię, więc powinniśmy z szacunkiem i podziwiając piękno, podziwiając wysiłek tych ludzi, którzy tworzyli, budowali, tą cywilizację w tym miejscu, no, przyglądali się i ją też szanowali w jakimś sensie, może też jakoś naśladowali, dbając o nią i budując i tworząc coś nowego.
W czasie wystawy można było dowiedzieć się co nieco o historii gminy, powstawaniu pocztówek, a także spróbować rozpoznać współczesne miejsca w historycznych wersjach. Wszystkie zaprezentowane widokówki są również do nabycia w informacji turystycznej w Radkowie.